Reinkarnacja. Przygięty wiekiem płot, obok zgarbiona iwa, trawa żółta wypalona i studnia na wpół żywa. Do mnie woła. Dziesiątkami tysięcy wyciągniętych wiaderek z wodą. Omszałe cegły, kamienie, belki drewniane, opuszczone gniazdo, kiedyś tak kochane. Krzewy dzikiej róży, jeżyny, głogu kłócą się o ogród stary. Tu założę obóz na noc. Oplotą mnie gałęzie rozłożystej jabłoni. W żar południa osłoni moją wybujałą wyobraźnię. Tymczasem zapalam gaz w kuchence, pachnie aromat herbaty, muchy, komary już oswojone z moim zapachem. Jeszcze tylko, właśnie, co jeszcze? Jesień życia puka, zmierzch osnuwa okolicę z lampą księżyca. Słowik roztrajkotał się rzewliwie. Cóż mi więcej powiedzieć? Wyczekiwać świtu cierpliwie.